Dla naszych klientów liczy się przede wszystkim efekt naszej pracy, czyli konkretna, wymierna i pozytywna zmiana w ich środowisku pracy. Aby to osiągnąć, stosujemy nasz autorski model działania, który nazwaliśmy Positive Change Management System. Służy on temu, abyśmy wspierali naszych klientów w osiąganiu tych zmian.
Pierwszym krokiem naszych działań doradczo-szkoleniowych jest wspólne z klientem zdefiniowanie kluczowych czynników sukcesu zmiany oraz określenie twardych mierników. To jest wskaźników finansowych, rynkowych, satysfakcji klienta, wskaźników procesów wewnętrznych, rozwoju kompetencji oraz zaangażowania pracowników.
Następnie kładziemy szczególny nacisk na badanie potrzeb szkoleniowych i określenie luki kompetencyjnej. W oparciu o autorską metodę pomiar luki kompetencyjnej precyzyjnie opisujemy zmiany, których klient oczekuje. Wykorzystujemy tu wywiady, ankiety diagnostyczne, obserwacje na stanowisku pracy, analizę dokumentów, metodę Assessment Center, badania oraz testy.
W trzecim kroku określamy cele projektu rozwojowego. Oznacza to, że definiujemy tutaj zakres zachowań, umiejętności oraz kompetencji, które powinny być dalej rozwijane. Na tym etapie definiujemy także formy działań rozwojowych. Angażujemy do tego kilkuosobowe zespoły konsultantów, które bardzo głęboko poznają specyfikę klienta i dopasowują treści oraz formę działań rozwojowych do wymogów zmiany, która ma nastąpić w organizacji.
Na tym etapie następuje realizacja zaplanowanych działań rozwojowych. Wykorzystujemy tu szereg różnorodnych, nowoczesnych form, takich jak szkolenia, treningi na stanowisku pracy, warsztaty, e-learning, treningi indywidualne, poza tym coaching indywidualny i zespołowy, doradztwo i badania.
To szczególnie istotny element systemu. Koncentrujemy się tu przede wszystkim na wzmocnieniu procesu zmian w organizacji klienta i zapewnieniu mu wsparcia ze strony naszych konsultantów. Jako działania wspierające proponujemy między innymi sesje konsultacyjne i sesje kick-off dla przełożonych, osobiste plany rozwoju, kontrakty psychologiczne, działania follow-up, dzień konsultanta czy wewnętrzne kampanie P R. Dzięki tym działaniom osiągnięta zmiana ma szansę na stałe zaistnieć w organizacji klienta.
Ostatnim etapem jest ocena zmiany, która nastąpiła w organizacji klienta. Badamy tutaj wskaźniki dotyczące satysfakcji pracowników, poziomu ich wiedzy, zmiany w zachowaniach, ale także mierniki opisujące środowisko pracy. Ewaluacji dokonujemy poprzez ankiety, testy wiedzy, assessment center, czy też obserwacje uczestników naszych szkoleń w ich środowisku. Ewaluacja jest dla nas ogromnie ważnym momentem, ponieważ możemy tu wyliczyć stopę zwrotu w inwestycje rozwojowe, co dla klienta jest dowodem na efektywność współpracy z Kontekst H R.